Cześć, tu Iwona. Patrzcie, jak sobie radzą maluchy z tego pierwszego miotu. Siedzą sobie ze swoją ciocią albo mamusią. No, coś mi tu ostrość nie idzie. Widać dobrze, jakie one mają te welonki, ale bardzo ładne. O. No i tak mają około 4 cm. Pokaż no się tamta, jaki ma ogon. O, jak się rozpościera. Fajne. No. Ciężko mi to uchwycić. One się chowały, ale już właśnie coraz częściej wychodzą. O, teraz dobrze widać. Fajne, szkoda, że nie redy, a najlepiej jakby jeszcze były redy takie weloniaste. Ale uważam, że że mają bardzo długie te welony. I fajne. O. Jak na takiego malucha, to myślę, że ten welonek jest. No tak jeszcze pokażę te moje dorosłe samice, które się teraz ostatnio wycierały. No wydaje mi się, że te welony mają fajne. Ampularie, które tu są, to są ślimaki na wykończeniu. Jak już tu niedawno mówiłam, kolejna pusta muszla wyżarta. No ale teraz przejdźmy do meritum sprawy, czyli dzisiaj film miał być o tym, jak rosną pinoje. Proszę bardzo. Toczą ze sobą cały czas walki, od razu mówię. Możliwe, że to w większości są samce. O. Co się uspokoją, to od nowa. Są jeszcze młode i walki terytorialne na razie. Jedzą wszystko. Nauczyłam je, że płatki też dostają rano. Jak tylko wstanę, to dostają płatki, <laughs> nie na mleku, normalne. Ten jest fajny, taki ciemny. Double dark podobno.
To taka ciekawostka, wyszły moje brevirostris, o których mówiłam wiele razy. Bardzo fajne kiryski. Miałam trzy, jeden padł wtedy od razu po wpuszczeniu. To są ryby z odłowu, ich nie da rady rozmnożyć w warunkach domowych. Chociaż niektórzy twierdzą, że nie ma rzeczy niemożliwych, ale nie słyszałam o takim przypadku. Piękne są, prawda? To też taka teoria, Grzesiek Masterfish, jeżeli oglądasz, to znów widzisz, mam ryby z odłowu, które nie są płochliwe. Aż tak. Tu znowu jeszcze widać tego malucha z poprzedniego miotu. Miałam kręcić tylko dzisiaj o pinojach, ale nie mam weny. Chyba taki film o wszystkim i o niczym. Znaczy nie, że o niczym. Generalnie o rybach. Ale bez jakiejś myśli przewodniej. Myśl przewodnia, co zrobić, żeby w wodzie nie było tych paproszków? Bo jedyne, co mi pomaga, to tak jak już mówiłam parę razy, włożenie filtra Asapa, do tego go wykorzystuję, w środek wkładam watę. To wtedy jest jakaś poprawa, a tak to czy podmiana, czy coś tam, czyszczenie filtra, nic absolutnie mi na to nie pomaga. Pomijam fakt, że jak tam już wiemy, kubełka się nie czyści. Przeloty są czyste, wszystko jest ok. Nie wiem skąd ciągle ten pył, który mnie irytuje. Tam sobie pokazują się inne alki. Rzadko, rzadko widywane. To jest... O, już ucieka. Ale 128, jeden z trzech. Nie wiem czemu jest on najmniejszy i ma jakby większe grochy i troszeczkę inne ubarwienie. To też jest rybka z odłowu, tak samo jak te dwie pozostałe L128. Ten jednak jest bardziej płochliwy, mniejszy. No, prawie o połowę mniejszy. <laughs> Nie wiem czemu, bo jak je dostałam, to wszystkie były tej samej wielkości. W ogóle dzisiaj nie mam fazy na gadanie. Patrzę sobie na te welony.
To jest tabletka proteinowa Tropicala. Kończą mi się, będę musiała ich dokupić. Zaraz pokażę, jak maluchy w żłobkarium sobie zajadają też ochoczo. To jest... Dzisiaj jest włączona tylko jedna lampa. Jest troszeczkę ciemniej, ale w sumie w ciągu dnia była rozsunięta roleta i padało trochę słońca. I jakoś już tak nie włączałam drugiego światła. Dzisiaj bez statywu. Ręce mi się jeszcze nie trzęsą. Aż tak. No i tak jak mówię, no podejrzewam, że same samce. A szkoda, bo chciałam, żeby z tego się zrobiła samica, ale tak patrzę, że jeżeli mam patrzeć na jej nożyczki, a to sobie zawsze biorę jako pierwszy wskaźnik. Drugi to czułko. Nie wiem, co myślicie. Mi się wydaje, że samiec. Młodziutki. Dobra, jeszcze do przedszkola i kończymy. Może jeszcze taki szybki przegląd kostki. Dzisiaj tak rozmawiałam właśnie z Małgosią na temat tego, co jest najważniejsze. Oświetlenie, czy podłoże, czy dawanie nawozów. Słuchajcie, te rośliny nie dostają nic poza <laughs> dobrym światłem. Nie ma nawozów, podłoże jest jałowe, woda się zrobiła troszeczkę herbaciana od liścia, które krewecie dostały. No i tak sobie fajnie te roślinki rosną. Tych werbatów jest od groma. Dobra, to jeszcze pokażę moje przedszkole, moje maluchy. Jak sobie właśnie dzisiaj dostały tą tabletkę i bardzo, bardzo jest duże zainteresowanie. Większe niż cukinią w sumie. Chociaż cukinią też. Liczyłam je dzisiaj, przestałam liczyć na 150. Liczyłam tylko te, które były tutaj z wierzchu, a są jeszcze w grocie. W rurkach sobie siedzą i pod korzeniem. Jak widać, same ciemne, ale przynajmniej wyloniaste. Przynajmniej większość. Lubię ten widok, takie strzałki na szybie siedzące. No i jeszcze tutaj jeden rzut oka na tapsa.
Dobra. I taki to filmik na poniedziałek. Jestem zmęczona, bo miałam trochę sprzątania przez ten długi weekend i trochę męczących zajęć. Więc dzisiaj bez entuzjazmu w głosie. Pozdrawiam wszystkich. Na razie, pa.